Siemanko, wróciłem tutaj, gdzie kiedyś z Konradem zbierałem śruby, wkręty kolejowe. Widzicie tutaj takie pozostałości po podkładach betonowych, porozwalane, popękane. Aż szkoda na to patrzeć. Ale tutaj właśnie można też jakiś złom pozyskać, na przykład puszki po tubylcach albo właśnie wkręty jeszcze, jakieś pozostałości po wkrętach są. Jest pierwszy wkręcik. Ciekawe, ile uda mi się dzisiaj zebrać. Pierwszy wkręcik już leci do puszek. O, i tutaj jest kolejna puszeczka. Idę dalej w tamtą stronę. Tutaj takie ciekawe płyty. To są chyba płyty drogowe, czyli tam, gdzie jest przejazd kolejowy, to takie płyty były. Skrzyżowanie z drogą. Jest tu trochę puszek aluminiowych, zaraz je pozbieram. O, proszę bardzo. 4 butle żubra. Całe stado żubrów. Oczywiście też zabieram. Chciałem wam pokazać tutaj, jakie podkładki piękne są. Jedna i druga. Niestety nie do ruszenia. Nie mam aż tyle mocy. I tu trzecia jeszcze jest. Tam następna śruba. Tutaj następna podkładka. Jest tego dużo. Ale ja idę dalej. Biorę butelki i puszki. O, tutaj w pięknej dzikiej róży wygrzewa się żywiec. Natomiast tutaj spójrzcie na te piękne podkładki. Jakie one są śliczne. Aż szkoda, że nie da się ich pozyskać. Gdyby w wodzie leżały, to co innego. Na razie wkrętów nie ma, ale jest coś innego. Są podkładki sprężynowe. Jest ich sporo tutaj. Postaram się je uzbierać wszystkie i rzucę na jedną kupę. Zobaczymy, ile się udało. No i popatrzcie. Mamy tutaj te podkładki.
O, takie leżą wszędzie pojedyncze sztuki. Jak się uzbiera trochę, to będzie kilogram. O, proszę Państwa, jest i mój ulubiony drugi wkręcik. Fajnie. O, jedzie coś tu. Zaraz zobaczymy. Mamy kolejną buteleczkę. Kolejne podkładki. Trochę tego będzie. Z demontażu zostały. Chociaż niektóre jeszcze te podkłady mają. Podkładki. Proszę Państwa, trafiłem na zrzut. Jest Eldorado. Raz, dwa, trzy. Trzy wkręty. Czwarty, piąty, szósty, a siódmy i podkładki dwie. Dalej, dalej, dalej. Jest. Cztery. Raz, dwa. To już ile to było? Nie pamiętam. <laughs> Policzymy na końcu. I jeszcze dwa. O kurczę, ale trafiłem w dziewiczą miejscówę. Niesamowite. Uff. Czyli pofarciło mnie dzisiaj. Super. Proszę Państwa, podsumowanie mojej tutaj wędrówki. 6 butelek, 12 wkrętów, podkładek nie wiem ile, cała kupka. I jeszcze puszek trochę. Subskrybujcie, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej!
Jeszcze po drodze dwa wkręty wpadły, kilka podkładek. O. Poczekajcie chwilę, zważę to u siebie w domu już. Sprawdźmy zatem, ile waży to, co dzisiaj zebrałem. Znaczy mówię o podkładach i o podkładkach i o wkrętach. 14 kilo, proszę Państwa. Trzeba odliczyć wiadro, no. Prawie 14 kilo. Mega urobek. Jak na kilka minut. Pozdrawiam.
Buongiorno. Witam z chłodnego Pacyfiku. Łowimy dzisiaj. Duży Zbigniew złowił dwa gofry. Niestety bez pianki. Średni Zbigniew złowił kompletnego hot doga z parówką. A ja złowiłem trzy kotlety, w tym jeden mielony. Buongiorno.